Siema widzowie, z tej strony ja, Sztahe. I to jest jeden z najważniejszych aktualnie odcinków. Znaczy w sumie w całej jakby takiej swojej karierze internetowej, gdzieś gdzie tam się już przełykałem przez samą serię i takie rzeczy, prowadzenie kanałów. Doszedłem do pewnego momentu, gdzie niestety muszę się was poradzić i wy mi w tym jesteście potrzebni i to bardzo, więc prośba teraz dla was. Od momentu wrzucenia tego filmu proszę was o pilne i bardzo konkretne zaangażowanie się w komentarzach do napisania swoich przemyśleń o aktualnej jakby zmianie w samej zmianie prowadzenia, ogólnie rzecz biorąc, Satisa. Jest to odcinek, który zapowiada ogromną rewolucję i zmianę względem tej serii. Nie traktujcie tego jako koniec serii i koniec kanału. Jest to materiał, który ma mi pomóc w lepszym zoptymalizowaniu kanału i dostarczania wam jak najlepszej serii. Więc proszę was, zejdźcie do sekcji komentarzy, napiszcie, co wam przeszkadza, swoje jakby przemyślenia, inne rzeczy i napiszcie konkretnie, proszę was. Nie olejcie tego filmu, tylko potraktujcie to poważnie, bo chcę dla was tworzyć nowe materiały, ale widzę, że bez waszej rady, bez waszego odczucia nie jestem w stanie to zrobić, bo potrzebuję tego. Więc przepraszam. Wejdźcie do sekcji komentarzy, napiszcie komentarz, co wam przeszkadza, wasze odczucia, przemyślenia, co byście chcieli na przykład, żebym wprowadził, to wprowadzę. Gdzieś tu obok dam moje trzy jakby same założenia. Z tych założeń mam notatki, bo sobie robiłem ostatnio notatki. To wyrzucenie monotoniczności. W stylu, jakim ja prowadzę aktualną serię, w stylu monotonicznym, powolnym, na spokojnie, widzę, że odrzuca was. Chcę to zmienić. I to wyrzucę.
Miniaturki. Postaram się wrzucać dużo miniaturek, lepsze też tytuły, bo te tytuły są takie ni owo, ni stąd, nie łączące się z całym clue danego odcinka. Warta rzecz. Czwarta rzecz to jest lepsza kompozycja pomysłów i dotrzymywanie założonych pomysłów do samego końca, stworzenie je, a jeżeli ich nie dotrzymam, możecie mnie ukarać. Umówmy się na taką ugodę, że i to was bardzo proszę, zaangażujcie się. Macie pod każdym odcinkiem, to jest nasza umowa, każdym odcinkiem pisać mi, co byście zmienili, jakbyście to widzieli. A ja postaram się to w mniej więcej jakimś kontekście to zmienić. Opracujmy dla nas, dla nowych widzów, nowych ludzi na tym kanale, którzy będą przychodzić, środowisko, w którym staną już na lata. Tylko potrzebuję waszej pomocy, która nam pomoże. I stworzymy zarąbiste środowisko, zarąbisty kanał, gdzie ludzie się dogadują i są zarąbiste, grube materiały. To jest już koniec tego materiału. Nie zapomnijcie o subskrypcji i lajku i o tym, żeby zaangażować się w tych komentarzach. Proszę was bardzo, zróbcie to. Zaraz po tym odcinku też wrzucę ankietę, żebyście dali znać, co byście chcieli zmienić, inne rzeczy i zaangażujcie się, bo to jest ku lepszej przyszłości kanału, a nie wypaleniu się, poddaniu się. Więc proszę, starajcie się. Ja was żegnam o 6:15. Dziękuję wam. Cześć, siemano. No i cześć. Miłego dnia wam życzę, a tak a propos.